Oto mapa drogi do spełnienia dla mężczyzny. Po pierwsze, zadbanie o siebie, o miłość własną i o swoją energię seksualną, żeby jej nie marnować. Wtedy mamy dużo mocy do tego, żeby realizować drugi krok, swoją pasję, czyli ją najpierw poznać, potem ją realizować. Ogarnąć też się finansowo, najlepiej trzeci krok połączyć to z pasją, żeby zarabiać robiąc to, co się lubi. Następnie, jeżeli mężczyzna już jest spełniony, realizuje się, wie kim jest, zna siebie, kocha siebie, to wtedy pojawia się w jego życiu kobieta i wtedy tworzy się związek, zakładanie rodziny i to jest już kolejny etap rozwoju i spełnienia. Do tego potem dochodzi już dom, budowa domu i tak dalej. I clue jest takie, żeby najpierw zadbać o siebie, znaleźć tą miłość, spełnienie i potem z pełni dzielić się z kobietą, czy też z innymi ludźmi, tworząc biznes. Ale najważniejsze jest pokochać siebie i nie tworzyć z braku, bo wiele ludzi wchodzi w związek czy w biznes z braku, bo nie mają pieniędzy, bo nie mają bliskości i potem tworzą brak. A najpierw znajdźmy pełnię w sobie i z tego twórzmy. Peace.